Zostań inżynierem budownictwa. Ale jak to zrobić? Do tej pory rozmawialiśmy z panami o tym, jak oni wydeptali swoją ścieżkę. Dzisiaj porozmawiamy z koleżanką o tym, jak ścieżkę wydeptuje się szpilką. Dzisiaj moją rozmówczynią jest Sylwia Jarka, projektantka konstrukcji budowlanych, kobieta, wulkan energii. Cześć Sylwia.
Cześć Elu, dzień dobry Państwu.
Sylwia, powiedz mi, jak z tymi szpilkami, jak z tą ścieżką kariery? Jak wyglądała twoja ścieżka kariery? Wydeptałaś ją szpilką czy butem z wzmocnieniami?
Różnie można na to patrzeć. Ja nie będę oryginalna. Od praktycznie takiej małej dziewczynki bawiłam się klockami Lego, no i całymi dniami przesi- przesiadywałam na dywanie. No i tak zaczęła się moja przygoda, która przekształciła się później w inżyniera budownictwa. Bawiąc, bawiąc się, wymyśliłam sobie w głowie, hmm, chyba zostanę architektem. To jest moja droga. Ale jak to zrobić? Bo tak na dobrą sprawę to wiedziałam w tamtych czasach, że no jedynym, jedyną taką drogą związaną z budownictwem to było dla mnie naturalne, że jest to technikum budowlane. E, więc raczej nie widziałam absolutnie innej opcji niż pójście właśnie do technikum budowlanego. Ja tak e, gdzieś tam sobie pomyślałam, będąc wzorową uczennicą, tu nie chcę tego ukrywać absolutnie, że ta matematyka to jest bardzo fajna dziedzina i będąc umysłem ścisłym, stwierdziłam, że te predyspozycje, i to gdzieś tam się później absolutnie potwierdziło, że, że to jest dobry kierunek właśnie, żeby no, kontynuować swoją przygodę z budownictwem i studiować to budownictwo.
Mhm. Mhm.
Ale chcę też powiedzieć, kiedy to, kiedy ta moja optyka się zmieniła.
Właśnie.
Bo tak jak wcześniej wspomniałam, ja powiedziałam, że wymarzyłam sobie, że będę architektem.
Czekałam na to.
Jednak jak poznałam takie przedmioty w technikum budowlanym, bo tam już są przedmioty zawodowe.
Mhm.
I weszła statyka budowli, wytrzymałość materiałów, czyli taki miks matematyki, fizyki, no to to było to. Ja stwierdziłam, że nie, ta wizja architektoniczna, artystą nie będę. Nie ukrywam też, że to było na tyle trudne, że no, praktycznie nikt tego nie rozumiał, tak, w technikum.
A ty rozumiałaś.
A ja rozumiałam. No to mówię, no to świetnie, nie? To ja się w tym odnajduję, tak?
Zmieniamy optykę, będę konstruktorem, idę na studia na Wydziale Budownictwa Politechnika Śląska. Tylko jak to zrobić, żeby tam się dostać? W moich czasach było tak, że były egzaminy wstępne na uczelni. Matematyka oraz fizyka. No, fizyka to nie była gdzieś tam moja dobra strona. No i teraz sprzedaję mój sposób na sukces. <laughs> Olimpiada Wiedzy i Umiejętności Budowlanych. W klasie czwartej przeszłam eliminacje okręgowe. Dostałam się do eliminacji centralnych, gdzie zostałam laureatem.
Super.
Byłam pierwszą dziewczyną w całej stawce, zajęłam wtedy dziewiąte miejsce. Byłam pierwszą dziewczyną, będąc właśnie laureatem olimpiady. Miałam otwartą drogę praktycznie na wszystkie uczelnie wyższe. Także jeżeli ktoś ma taką wizję, chciałby bardzo studiować budownictwo, myślę, że to jest wspaniała droga do tego, żeby sobie ułatwić sprawę. <laughs>
Ale w ogóle to jest super historia, szczególnie, że tak jak mówisz, byłaś tam jedyną kobietą, jedyną dziewczyną. I to jest też super pomysł dla osób, które stoją przed takim dylematem, nawet żeby się sprawdzić, żeby zobaczyć, jak się, jak się tak w takim konkursie bierze udział.
Dokładnie, tam jest cały, cały wachlarz bardzo y, trudnych zadań, które wymagają nie tylko wiedzy teoretycznej, ale także praktycznej.
Mhm.
E, Więc uważam, że uczenie się w technikum budowlanym właśnie przed podjęciem nauki na, na studiach wyższych
Mhm.
jest fantastycznym wprowadzeniem, bo w technikum mamy podejście inżynierskie, czyli uczymy się po inżyniersku. A na uczelniach wyższych mamy trochę naukowe podejście do tego.
Mhm.
Oczywiście jest jedno i drugie jest ważne, ale wspaniale się to uzupełnia. Jest to super start dla takiego młodego inżyniera, magistra inżyniera, który wychodzi gdzieś później um, w tą początki swojej kariery w pracę zawodową.
Czyli zachęcasz i do technikum, i do olimpiady.
Tak.
Ta olimpiada jest z tradycjami.
Tak.
I to, to pomaga na starcie.
Tak.
No dobrze, to potem studia. Czy jeżeli chodzi o studia, tutaj mogłabyś coś doradzić tym studentom, na co powinni zwrócić uwagę?
Osoby tutaj, które gdzieś się obawiają, że są słabsze z jakichś dziedzin i tak dalej, no na przykład fizyka im sprawia problemy, to nie jest żaden problem. Trzeba być odważnym i jednak spełniać swoje marzenia, iść w tym kierunku, w którym człowiek chce, tak? Bo jeżeli się chce, no to Można. <laughs>
Studia kończą najwytrwalsi.
Dokładnie. Powiem ci, że ja gdzieś tam od samego początku bardzo duży nacisk w mojej karierze zawodowej, nawet naukowej zawodowej, kładłam na to część praktyczną jednak.
Mhm.
Dla mnie teoria to było za mało. Ja wiedziałam, że starając się później o pracę, bardzo ważne jest jednak doświadczenie zawodowe, bo, bo to, co uczymy się na studiach, jest bardzo ważne, to są podstawy teoretyczne, ale zupełnie inaczej jest później, jeżeli chodzi o projektowanie takie sensu stricte w biurze projektowym.
Oczywiście. Ale to polecasz, żeby studiować i pracować równocześnie?
Jeżeli chodzi o pierwszy stopień studiów, na pewno polecałabym, aby wykonywać je stacjonarnie, czyli dziennie, tak.
Dziennie. Mhm.
Można już pod koniec tych studiów, ponieważ jest, jest taka szansa, że przestrzeń i, i czas na to, rozpocząć gdzieś tam współpracę i, i z jakimś biurem projektowym.
Mhm.
Ja miałam akurat tą przyjemność. Ja już byłam mężatką, też chciałam, wiadomo, mieć, mieć jakieś swoje pieniądze, zacząć zarabiać. No i to było fajne, że mogłam to robić w swoim zawodzie. Nie musiałam szukać zawodów takich różnych pobocznych, gdzie łatwiej znaleźć pracę, bo nie potrzeba takich kwalifikacji.
Mhm.
Ja zaczęłam pracować już od razu w swoim zawodzie, czyli jako asystent projektanta, tak?
Ale to super, bo to faktycznie daje duże podstawy, że człowiek się uczy tak od, od początku. A magisterskie studia?
Tutaj nie będę oryginalna. Każdy konstruktor chyba zaczyna od takich prostych obiektów, budynki jednorodzinne, troszkę użyteczności publicznej i tak dalej. W tamtym czasie bardzo popularne było, były termomodernizacje. To był czas taki, gdzie Polska mocno się termomodernizowała, szła w tym kierunku i, i też przy takich termomodernizacjach pracowałam i wydawało mi się to fajne.
Tak jest. Też przy nich robiłam praktyki. <laughs>
Okazało się, że chyba jednak zmieniam swoją optykę. <laughs> Znów, <laughs> po raz kolejny.
Tym razem?
Tym razem Wydział Budownictwa oczywiście, ale już studia niestacjonarne, czyli zaoczne.
Tak.
I była to inżynieria procesów budowlanych, czyli Budownictwo ekologiczne, budownictwo niskoemisyjne, bardzo ciekawy kierunek, zupełnie inny niż konstrukcje budowlane. Ja już konstrukcje budowlane znałam, nie chciałam kontynuować i studiować bardziej detalistycznie i naukowo. Stwierdziłam, że taka zmiana i urozmaicenie mojej wiedzy wyjdzie mi na dobre. No i tak się stało.
Ale nadal po takiej zmianie mogłaś robić uprawnienia budowlane.
Oczywiście, bo zarówno studia pierwszego stopnia, jak i drugiego stopnia kończyłam na Wydziale Budownictwa.
I co po studiach?
No i jeszcze nawiązując do studiów, bo ja tak na dobrą sprawę praktykę zawodową stwierdziłam, że będę wykonywać w biurze projektowym, ale takim dużym proje- biurze projektowym, aby móc się pochwalić czymś, co jest fajne, oryginalne, może jakieś inne, tak?
Mhm. Spektakularne.
No i okazało się, że udało mi się dostać na taką praktykę. Było to duże biuro projektowe specjalizujące się w budownictwie przemysłowym. Były tam pracownie wielobranżowe po dwadzieścia trzydzieści osób.
Rzadko się teraz takie coś zdarza.
Rzadko się teraz takie coś zdarza, ale to była świetna nauka, świetny start i tak naprawdę taka praktyka już z większymi obiektami, gdzie jeżeli chodzi o mnie, myślałam, że ten przemysł nigdy w życiu nie, mi się nie przyda.
A jednak.
Będąc, będąc na studiach nawet zastanawiałam się, czy w ogóle wnikać. A maszyny wirujące. W życiu mi się to nie przyda.
A jednak.
<laughs> Rurociągi w ziemi zakopane. Nie przyda mi się. Wszystko to, co sobie mówiłam, że mi się nie przyda, okazało się, że będzie podstawą mojej dalszej pracy.
To teraz powiedz,
Co było dalej?
co było dalej, ale może pochwal się jakimiś, jakimiś realizacjami, przy których brałaś udział,
No to to właśnie chciałam nawiązać do tego, że po tej przygodzie właśnie z mniejszym biurem projektowym, ale też nauczyłam się tam wiele, ponieważ, ponieważ pracując w małym biurze i będąc tak na dobrą sprawę jednym z dwóch asystentów, człowiek uczy się tak naprawdę procesu projektowego od samego początku do końca, a nie tylko wycinka.
a nie tylko wycinka.
Więc ja e, przygotowywałam projekty budowlane, przygotowywałam projekty wykonawcze, przygotowywałam przedmiary, kosztorysy, specyfikacje. Wszystko to, co trzeba było, uzgadniałam z klientem, z gestorami sieci. I to była fajna podstawa, bo przeszłam cały proces, tak?
Mhm.
Wchodząc już do tego większego biura projektowego, no to tutaj już mieliśmy takie wycinki. Na, duż, na dużą skalę, ale już fragmenty, czyli to była dokumentacja powykonawcza, dokumentacja wykonawcza, bardzo szczegółowa, drobiazgowa, No i stwierdziłam właśnie po tym, jak już popracowałam w tym mniejszym biurze projektowym i po tym, jak odbyłam swoje praktyki, że chyba jednak wrócę do tego dużego biura. No i tam dokończę moją, moją po prostu praktykę do uprawnień budowlanych, no bo ja nie ukrywam, że moja praca również w trakcie drugiego stopnia moich studiów była na potrzeby właśnie zdobywania praktyki do uprawnień budowlanych, bo nie wyobrażałam sobie być projektantem bez uprawnień. Czułam się bezpiecznie, bo nie byłam wystawiona na głęboką wodę od razu i dzięki temu no, mogę się pochwalić też niektórymi realizacjami, w których na początku e, brałam udział. Jedną taką na pewno, którą zapamiętałam, był blok gazowo-parowy w Stalowej Woli. Ta inwestycja była dla mnie o tyle ważna, że chyba pierwszy raz zaprojektowałam wtedy estakadę technologiczną. I to są zupełnie, zupełnie inne obciążenia i warunki. Wtedy dopiero człowiek poznaje tak naprawdę, co to jest przemysł. Także zaprojektowałam już później w trakcie, bo uzyskałam uprawnienia budowlane, że byłam projektantem, więc zaprojektowałam tam już stanowisko transformatorów blokowych, też bardzo potężne masy.
Skomplikowane nawet nazwy.
<laughs> Zgadza się. No i też brałam udział przy, przy wielu projektach wykonawczych.
Mhm.
Kolejnym takim projektem, który wspominam, były kanały spalin dla instalacji odsiarczania spalin w Rybniku. Były to potężne podpory, ponad dziesięciometrowe i podpierające no, pokaźnych rozmiarów kanały. No i tam też poznaje się zupełnie inne siły, siły od technologii, z którymi gdzieś tam trzeba sobie poradzić, tak, i to obliczyć. No i potem już też ciekawą taką, takim, takim projektem, w którym praktycznie już byłam autorem projektu budowlanego, był projekt parowej rozmrażalni wagonów dla E C Siekierki. Także wchodząc do biura projektowego dużego, które działało w przemyśle, tak naprawdę zwiedzałam poszczególne obiekty energetyczne na terenie całego kraju.
Projektowanie, ale to jest wszystko, co robiłaś w, w karierze zawodowej?
No absolutnie nie. No absolutnie nie, bo projektowanie było projektowaniem, no ale potem moje drogi powędrowały do firmy, która oferowała urządzenia technologiczne na potrzeby przemysłu.
No i tutaj w ogóle jest ciekawa historia, ponieważ będąc projektantem, konstruktorem, wylądowałam w biurze obiektów blokowych, tak to się nazywało, <laughs> które to przygotowało, przygotowywało techniczne części ofert, czyli tak naprawdę materiały do postępowań przetargowych. Początek tej mojej kariery to było projektowanie od projektu budowlanego, tak, aż po koniec, po dokumentację powykonawczą. A teraz jestem na samym początku tej drogi, czyli, <laughs> czyli przygotowuję części techniczne ofert do postępowań przetargowych, czyli tak naprawdę sam początek drogi. Są to głównie koncepcje techniczne i tutaj już jest level hard, jak ja to mówię, ponieważ level hard to znaczy, że zamawiający daje nam wytyczne, co by chciał, a my musimy już to stworzyć od zera.
Co to znaczy? Okej.
Czyli wiemy, że mamy wybudować na przykład blok gazowo-parowy o takich parametrach i przez współpracę wielobranżową, zespołową pracę dążymy do tego, że wydajemy przedmiary w firmach, czyli przechodzimy całą skróconą tą ścieżkę tego projektowania, czyli modelujemy obiekty, wrzucamy siły, otrzymujemy wyniki, zestawiamy materiały, wydajemy to do wycen, z tego się robi cena, no i firma może wtedy startować do przetargu, bo ma materiały. Także praktycznie przez ostatnie dziesięć lat to na tym polega moja praca zawodowa i będąc projektantem konstrukcji, no już nie ma tego efektu w postaci projektu budowlanego, no ale jest efekt w postaci czasami wygranych, czasami niewygranych inwestycji dla no, projektów dla firmy, tak? No i tutaj z ciekawych, z ciekawych projektów takich, które utkwiły mi w pamięci, to budowa bloku węglowego, tak naprawdę podwójnego bloku dwa razy pięćdziesiąt megawatów na wyspie Lombok w Indonezji.
Mhm. To ciekawe.
Wykonywa- wykonywanie, to, to była właśnie praktycznie taka pierwsza praca, która, która w tej firmie mnie spotkała. Miałam wykonać wizualizację bloku gazowo-parowego, sześćset megawatów w Iranie na pustyni.
Czy któreś z tych mm, twoich projektów powstały? Widziałaś je później, zdjęcia na przykład, albo byłaś na miejscu i zobaczyłaś?
No oczywiście właśnie ten, ten, ten Lombok, ta Indonezja, to było długie postępowanie, oczywiście w konsorcjum z firmą lokalną, ale w chwili obecnej no, zaczynają się rozruchy i ta inwestycja jest kończona. Także to jest dopiero satysfakcja, że gdzieś tam za granicą powstają jakieś tam dzieci i ślad.
I kończąc studia w Polsce, pracując w Polsce, można mieć tak naprawdę inwestycje na całym świecie.
Oczywiście, ale też można pracować za granicą. Nas tu nic nie ogranicza.
Bo fizyka na całym świecie jest taka sama.
Dokładnie. <laughs> Również, również teraz, pracując już w innej firmie, jest to duża dość firma, firma wykonawcza, największa z kapitałem polskim, budowlana firma, zajmując się tym samym, mając doświadczenia z poprzednich moich prac, tak? Z powodzeniem również wykona- wykonujemy takie projekty, które przeradzają się w inwestycje. No i to jest praktycznie na świeżo skończona kotłownia gazowa w Rzeszowie. Teraz są budowane silniki gazowe w Bydgoszczy. No i toczą się różne inne postępowania, o których no, nie mogę powiedzieć. Mogę też powiedzieć, że też były ciekawe postępowania, które niestety czasami nie zakończają się, tak?
Mhm.
A trwają bardzo długo, na przykład ponad rok. Jednym takim pomysłem, no, który no niestety nie wypalił, był repowering Kozienic, czyli dość dużej elektrowni naszej. Był taki pomysł, aby właśnie do tej istniejącej konstrukcji wymienić technologię, tak? Węglową wyrzucić, włożyć technologię gazową. No ja wykonałam, nie ukrywam, model całej, model analityczny tej konstrukcji i przekonaliśmy inwestora, że jednak to nie jest dobry pomysł. Z tego co wiem, to akurat teraz toczy, toczy się postępowanie inne, już po prostu nie brownfield, tylko greenfield, budowa od zera. No także niestety też chciałabym tutaj podkreślić, że rolą inżyniera budownictwa właśnie w takiej roli, w której ja występuję, no jest Nie tylko wykonywanie tych obliczeń, tak, ale też rozmowy z klientem, przekonywanie go, że jednak y, może nie wszystkie rozwiązania takie, które gdzieś on sobie upatrzył, są właściwe.
Ten zawód buduje pewność siebie?
Buduje. Tak, jeżeli za każdym sukcesem wzrasta nasza pewność siebie, wzrasta satysfakcja z pracy. I jest też łatwiej, tak? Ponieważ jeżeli jakieś trudne tematy przerobimy, no to wiadomo, później jest już lepiej, ale to daje ogromną satysfakcję i takiego powera, że jednak następne realizacje, następne projekty już wiemy, jak zrobić, jak do nich podejść. Mamy doświadczenie w, tej, w tym zakresie.
Dobrze, a teraz powiedz tak podsumowując. Jesteśmy w okresie matur. Yy, kończą się niektórzy z sesjami i mm, obronami magisterskimi studia. Co byś doradzała tym osobom, które są na samym albo przed wyborem studiów, albo przed wyborem ścieżki kariery? Yy, takie złote rady,
Złote rady zawsze w cenie. <laughs> No na pewno, jeżeli jesteś umysłem ścisłym, jeżeli chciałbyś zostawić coś po sobie dla przyszłych pokoleń, jeżeli wspaniale odnajdujesz się w pracy zespołowej, jeżeli nie, stras- nie straszna ci odpowiedzialność, nie straszny ci stres związany jednak z tym zawodem, to zachęcam, bardzo zachęcam do zarówno studiowania budownictwa, jak i zostania później inżynierem budownictwa uprawnionym. Czyli zdobyciu, zachęcam do zdobycia uprawnień budowlanych.
bo to pomaga.
Bo to pomaga i bez tego praktycznie inżynier oczywiście mógłby pełnić funkcje różne, ale to nigdy nie będą samodzielne funkcje techniczne w budownictwie.
Sylwia, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Tobie, dziękuję Państwu.
A Państwa zapraszam do tego, żebyście śledzili nasze media społecznościowe, subskrybowali nasz kanał na YouTubie, żeby nie przegapić żadnej z rozmów z moimi fascynującymi gośćmi. Dziękuję serdecznie i zapraszam. Do zobaczenia.